Witajcie, moi drodzy widzowie i moi ulubieni subskrybenci. Nazywam się Slav i słyszałem świetną wiadomość, że wczoraj gdzieś tutaj był Cristiano Ronaldo, tak! Słyszałem, że miał tu imprezę albo coś w tym stylu i zostawił gdzieś tutaj swoje auto. Do tego lasu, żeby dowiedzieć się, gdzie jest porzucone auto Cristiano Ronaldo. Może być problem. Nie jestem stąd, nie znam tych miejsc. Więc zadzwoniłem do faceta, przewodnika, który poprowadzi mnie do lasu. A potem myślę, że znajdziemy porzucony samochód Cristiano Ronaldo. Więc poczekajmy na przewodnika. Cześć, to miłość. Jestem Slav. Jak masz na imię? Alex, miło poznać. Jesteś przewodnikiem? Tak, rozmawialiśmy przez telefon. Znasz ten las? Jestem tu pierwszy raz. Możemy jechać autem przez las?
Lepiej iść pieszo.
Okej.
E, tak, znam to miejsce całkiem dobrze. Kiedyś przychodziliśmy tu z moim E, ojcem my chodziliśmy tu na ryby, zbieraliśmy grzyby.
Alex, jestem tu, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego. Mam tu jedną misję. Był tu Cristiano Ronaldo, był tu wczoraj, kilka dni temu i przywiózł tu swój samochód.
No chyba sobie żartujesz.
Nie, nie, to było w wiadomościach, mówię ci. Zobacz to zdjęcie, to artykuł z newsów.
To musi być fałszywa wiadomość.
Nie ma mowy, jestem pewien, że w tym lesie był Cristiano Ronaldo, zostawił tu swój samochód i dzisiaj go znajdziemy.
Co to jest?
To jest piłka nożna, widzisz? To jest podpis. To podpis Cristiano Ronaldo, siedem. Już jesteśmy na dobrej drodze. Dzisiaj musimy znaleźć samochód Cristiana Ronaldo. Już znaleźliśmy piłkę z podpisem Cristiana Cristiano Ronaldo, siedem. Jak myślicie, ile to może być warte? Zamierzasz to sprzedać? Nie, kocham Cristiana Ronaldo. Zatrzymam to, chłopaki, piszcie w komentarzach. Lubisz Cristiana Ronaldo? Albo kto jest twoim ulubionym piłkarzem? Zobacz, co potrafię. Cristiano Ronaldo! Cristiano Ronaldo tu był. Musimy znaleźć jego samochód. Prowadź mnie. Gdzie iść? W lewo czy w prawo? To w lewo. Dobrze, chodźmy. Czy możesz mi dokładnie powiedzieć, czego szukamy? Z tego co wiem, Ronaldo ma wiele drogich samochodów, takich jak Lamborghini, Ferrari, Rolls-Royce i inne. Myślę, że tu powinien być jeden z tych samochodów. A czy znasz jakieś samochody, które Cristiano Ronaldo naprawdę posiada? Jaki jest twój ulubiony samochód? Napiszcie w komentarzach, jestem ciekawy. Kontynuujmy! Lamborghini tutaj, które w tym zapomnianym przez Boga lesie. Nie tylko wielkie Lamborghini Cristiano Ronaldo może hej, spójrz, co to jest, coś się świeci i odjeżdża.
Co jest grane? O mój Boże, B M W, co jest grane? O mój Boże, B M W, może Cristiano Ronaldo ma B M W. Oczywiście znaleźliśmy jego kluczyk, więc możemy odpalić samochód. Wow! I możemy go uruchomić. Super, to takie fajne, prawdziwy kluczyk do B M W. To musi być twój klucz, nie ma mowy. Właśnie przyszedłem tu z tobą, jestem tu pierwszy raz, o czym ty mówisz. Chodźmy, chodźmy, szukamy jego samochodu i szukamy B M W. Hej, co to jest? Co tam widzisz na drzewie, ta rzecz na drzewie? Co to jest? Sprawdźmy. Wow, patrz, to coś jest mocno uszkodzone, a oni wciąż nie wiedzą, co to jest. Wiesz, może, czy to głośnik? Myślę, że to coś jak dyktafon. O, działa, odtwórzmy to.
No tak, odtwórz to. Nie wiem, gdzie ja.
Jestem, o mój Boże, to jest Cristiano.
Głos on.
Zostawił tu nagranie, może zostawił je dla nas? Nie, to na pewno ustawione. To nie jest ustawione. Przyszedłem tu z tobą. Jesteś przewodnikiem. Nie wierzę ci ani słowa, stary, muszę stąd wyjść. Hej, nie ma mowy, jesteś moim przewodnikiem, zgubię się w tym lesie, więc musisz mi pomóc. To nie jest całe nagranie, to był tylko początek. Możemy posłuchać całego nagrania Cristiano Ronaldo na tym dyktafonie, a potem zrozumiemy całą historię. Uwierzysz mi, ale zróbmy to trochę później. Ja zachowam...
W porządku.
Praca to praca? Okej, tak. Zapłaciłem ci, Alex. Mam pomysł. Możemy nacisnąć przycisk i znajdziemy samochód. Panowie, to ten moment. Tak, zróbmy to, stary. Jesteś szalony. Samochód Cristiano Ronaldo, B M W w lesie. Co się dzieje? Dlaczego nie? Nie wierzysz w tę historię? Mieszkałem tutaj, w tej pobliskiej wiosce przez całe życie. Tak, nigdy nie było żadnych śladów Cristiano Ronaldo, nigdy. Ale to jest pierwszy, a to drugi. Właściwie to ty jesteś przewodnikiem, więc rób swoją robotę. Gdzie powinniśmy iść dalej? Gdzie on mógłby pójść? Pomyślcie, jak Cristiano Ronaldo by pomyślał. On musi gdzieś tu być, tak? Hej, patrzcie, co to jest? Czy to zegarek? Tak, czy jest złoty? Nie wiem, czy jest złoty, czy nie. Ale to całkiem duży zegarek. Nie wiem, czy to Ronaldo, czy nie. Myślę, że Ronaldo wolałby Rolexa albo coś takiego. Wygląda dziwnie, co myślicie? To nie jest prawdziwe. Wygląda na podróbkę. Myślę, że musimy iść dalej w tamtym kierunku. Czekaj, tam jest bagno. No tak, naprawdę. Trudno przez nie przejść. Nie obchodzi mnie to, jest okej, tam jest naprawdę niebezpiecznie. Dlaczego? Przez bagno? Tak, ale patrzcie tutaj i tutaj.
To wygląda jak ślad opony, ślad samochodu. Powiedz mi, widzisz to? Wygląda na to, że samochód tamtędy przejechał, a Cristiano Ronaldo był tutaj w samochodzie, w B M W. Musimy iść w tamtym kierunku. Chodźmy. Jak mówisz, hej, patrz, kolejna dziwna rzecz. O, to jest dywanik samochodowy, więc Ronaldo zgubił swój dywanik samochodowy. Może, nie wiem, jaka to marka, to jest Lamborghini. O, to chyba B M W albo nie, ale co to jest? Wow! Eee, wow, czy to jest naszyjnik? Masz rację, o tak, to są diamenty, to bardzo drogi złoty naszyjnik i myślę, że Cristiano Ronaldo miał taki sam. Spójrz na to zdjęcie, tak? I wygląda na to, że to naszyjnik Cristiano Ronaldo z wieloma diamentami, to jest bardzo drogie. Rzecz, nie? Tak, to prawda. Nie, my znaleźliśmy tyle wskazówek, a ty nadal mi nie wierzysz. Tak, nadal w to nie wierzę. Więc musimy iść dalej w tym kierunku, a może znajdziemy samochód. O, widzę to bagno, o którym mówiłeś. Tam jest, prawda? Tak, właśnie tam. Hej, kolejny zegarek. E, kolejny zegarek, ale ten to złoty, diamentowy zegarek Rolex. To jest zegarek Cristiano Ronaldo. O mój Boże, wygląda na brudny, ale to dlatego, że szukamy porzuconego samochodu Cristiano Ronaldo, a niektóre z jego rzeczy też wydają się być porzucone. Nie wierzysz mi? W porządku, rozumiem cię. Wielu moich widzów mi nie wierzy, ale moi subskrybenci wierzą, więc napisz w komentarzach, co o tym myślisz. Czy to prawda, czy fałsz? A jeśli mi uwierzysz, zrobię ci prezent, tak jak teraz. Dostałem drogi naszyjnik, ale ty dostaniesz Rolexa, dobrze? O Boże. Złoty, diamentowy Rolex jest trochę brudny i ma pewne problemy, ale mimo to fajnie. Wyglądamy jak Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Psi! Stary, uważaj, jest dość stromo. Czekaj, czekaj, czekaj. O tak, patrz, tam jest opona i całe to bagno. Wygląda to groźnie, ale właśnie tu znaleźliśmy kolejną wskazówkę. O mój Boże, K R siedem. Krzysztof Ronaldo i siedem to jego numer, więc możemy tutaj umieścić logo. Wyglądałoby to dobrze. O Boże, to prawdziwe bagno! To zbyt niebezpieczne, musimy szybko odejść, ale najpierw sprawdzę, czy to mundur Krzysztofa Ronaldo. Nie wierzę, to koszulka Balenciaga, Balenciaga tutaj, więc jesteśmy coraz bliżej. Myślę, że znam tę historię. Może Krzysztof Ronaldo bawił się tutaj, ubrudził się, więc po prostu wyrzucił swoją koszulkę. Więc wierzysz mi? Jeszcze nie? Nie? W takim razie zatrzymam koszulkę, uwielbiam ją. Tak, ty jej nie chcesz, a ja chciałem ją.
Jesteś poszukiwany, masz Rolexa. Uwielbiam koszulkę Balenciaga, więc ją założę. Zobaczmy cenę. Ile to może kosztować? Moi montażyści pokażą cenę subskrybentom, a ty powiedz, czy jesteś zaskoczony, bo myślę, że tego nie wiedziałeś. Zwykły t-shirt może tyle kosztować. Chyba musimy wejść głębiej w bagno. Proszę, chodź, jest tu tak błotniście. Jest bardzo błotniście i niebezpiecznie. Chodź, Alex, nie bój się, o Boże, toniesz. Nie do końca, ale utknąłem. Przepraszam, Alex, nie zostawiaj mnie, muszę iść. Muszę to znaleźć, poczekaj na mnie, stary. Dobra, podam ci rękę.
Dalej, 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 udało ci się. Dalej, drugi raz, chodźmy. Nie panikuj, Alex, nie panikuj.
O, tak, dziękuję, to było straszne. No dalej, nie zacinaj się znów.
Proszę, ja...
Nie jestem ekspertem od takich miejsc, ale kocham przygody. Jestem profesjonalnym poszukiwaczem przygód. Tak, chodźmy. Mam jakieś wewnętrzne przeczucie, że idziemy w złą stronę. Może samochód jest pod wodą, tam jest bagno.
Co ty robisz na moim bagnie?
Widzisz, jest bardzo zielono. Czy to możliwe, że samochód wpadł pod to bagno? Zapisz swoje uwagi. Jesteś przewodnikiem, gdzie powinniśmy iść? Może możemy pójść tam, tak, tam dalej. Okej, chodźmy, zawróć, Alex. Tak, myślę, że miałeś rację. Chodzi o kierunek. Spójrz, to jest szyba przednia. Czy to od tego B M W, którego szukamy, czy nie? Ale znowu jesteśmy na właściwej drodze. O mój Boże! Więc idziemy dalej. Nic nas nie zatrzyma. Fuj, jesteś nie do powstrzymania, jesteś grzybami. O! Przepraszam, hej, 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 patrz!
To auto, o Boże, czy to B M W?
Jest zielony. Z tego co słyszałem, zielony to ulubiony kolor Cristiana Ronalda.
Kolor? Może, może, ja też nie jestem tego pewien. A tak w ogóle, jaki jest twój ulubiony kolor? Z tego co słyszałem, zielony to ulubiony kolor Cristiana Ronalda. Może, może. Ja też nie jestem tego pewien. A tak w ogóle, jaki jest twój ulubiony kolor? Napisz w komentarzach, o rany. Znaleźliśmy porzucony samochód. To jest prawdziwe. Porzucony samochód Cristiano Ronaldo. Czekaj, dlaczego sądzisz, że to samochód Cristiano Ronaldo, a nie po prostu porzucony? Przede wszystkim to zielony samochód. Ale tutaj możemy zobaczyć coś ciekawego. Cristiano Ronaldo siedem. To znaczy Cristiano Ronaldo. Samochód Cristiano Ronaldo siedem. Cristiano Ronaldo. I tutaj ma... Nie wiem, może to jest S I I E. Och, ma.
Świetnie. Jest w złym stanie. Opony są przebite, jest dość stary. Właściwie dlaczego Cristiano Ronaldo ma tak stary samochód? Bo to samochód retro, jest bardzo rzadki i nawet droższy niż nowy. To jest wyjaśnienie, dlaczego Cristiano Ronaldo miałby mieć tak stary samochód, prawda? To jest sportowy spoiler, więc Cristiano Ronaldo zdecydowanie kocha sport, ale nie jestem pewien, czy to B M W. Jak myślicie, jaka to marka samochodu? I myślę, że nie działa, bo stoi tutaj od dłuższego czasu. Spróbujmy go otworzyć. No czekaj, czekaj. Czy wolno otwierać samochód, nie znając właściciela? To auto Ronaldo. E, jest bardzo porzucony i w kiepskim stanie. I myślę, że Ronaldo już nie potrzebuje tego samochodu. Pozwól, że otworzę drzwi kierowcy. Tak. O rany! Wow! Jest tu bardzo zakurzone. Wejdźmy do środka. Wow! To Audi, nie B M W. Ach, chodziło ci o kierownicę. Tak, wiesz, Alex jest dentystą. Zobaczmy więc, co tu jest w środku. O, to jest manualna skrzynia. Audi! O rany, tyle zdjęć. Musimy znaleźć klucz. Nie mamy klucza. Spróbujmy otworzyć maskę samochodu. Tak. Tak. Okej, wow. Och, jest tu mnóstwo kurzu. Widzisz klawisze?
Tak, jednak.
Są tutaj. Jakie znalazłeś? To kluczyki do samochodu. Super. Problem w tym, że ta część auta nie jest na miejscu. To ważna część i brakuje akumulatora, ale mogę to naprawić. Możesz? Oczywiście mam dużą bazę z wieloma autami i naprawianie starych, porzuconych samochodów to moje hobby.
Samochodów.
Zdecydowanie nie mogę tego naprawić tutaj na miejscu. Tak, nie mam przy sobie narzędzi. Więc jak zamierzasz przetransportować go do swojej bazy, jak mówiłeś? Myślę, że to nie będę tylko ja, ale my razem. Tak, pomożesz mi. Tak, przetransportujemy ten samochód i naprawimy samochód Cristiano Nalusa, który znaleźliśmy w lesie. To szalone, prawda? Aby przewieźć ten samochód, potrzebujemy mojego pick-upa. Czy damy radę przejechać przez bagno? Spróbujmy. Mamo, pomóż mi, proszę, to świetne. Mamy tu właściwie dodatkowy akumulator, żeby uruchomić silnik, ale nie ma sensu tego robić. Myślę, że i tak musimy to przetransportować. Masz prawo jazdy? Nie, nie mam. Nie? Dobrze, usiądź. Jesteś naprawdę pewien, że to legalne i nie możemy tego zrobić? Nie obchodzi mnie to. Ty jesteś...
Kierowcą włóż.
Włóż to do środka, żeby odblokować kierownicę. Nadal zablokowana. Teraz działa. Świetnie. Fajnie. Wiesz, pamiętam... Mamy dyktafon i wciąż musimy odtworzyć wiadomość Cristiano Ronaldo. Dobra, odtwórzmy ją.
O, to jest jego promocyjna wiadomość. Bardzo mi się to podoba. Ale kontynuujmy odtwarzanie.
Ten samochód jest pewnie bardzo stary.
On mówi coś o tym samochodzie, prawda? Słuchajmy dalej.
Wydaje się, że nikt nie umie go naprawić.
Nikt nie potrafi naprawić tego samochodu? Ja potrafię, jestem pewien. Słuchajmy dalej.
A każdemu, kto znajdzie ten samochód, możesz go zatrzymać?
Możemy go zatrzymać. Cristiano Ronaldo pozwolił nam zatrzymać porzucony samochód. Zacznijmy więc holowanie i sprowadźmy ten porzucony samochód Cristiano Ronaldo na moją bazę. Dalej, dalej, dalej. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Wróciliśmy do bazy. Alex, co się z tobą dzieje? Co zrobiłeś? Uszkodziliśmy samochód Cristiana Ronalda. Sądzę, że mój zespół i ja możemy go naprawić i przywrócić do używalności. Więc dlaczego nie zaczniemy od razu? Ja i mój zespół zdecydowaliśmy się rozpocząć renowację tego porzuconego samochodu Cristiano Ronaldo. Mycie samochodu jest najważniejsze, więc postanowiliśmy wyczyścić go jak najdokładniej. Było tam dużo rdzy i kurzu, ale postanowiliśmy usunąć cały brud od razu. Samochód stał się tak błyszczący i tak ładny, że wygląda świetnie. Czas coś pospawać. Po spawaniu naprawiliśmy cały samochód kompletnie i teraz cały metal jest na swoim miejscu. Już teraz samochód wygląda tak ładnie i tak fajnie. Napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Co sądzicie o pomyśle odnawiania starych, porzuconych samochodów? Dajcie znać, jeśli chcecie więcej takich filmów. Gdy samochód jest czysty i naprawiony, czas sprawić, żeby jeździł. Zajrzyjmy pod maskę. Zamontowaliśmy wszystkie potrzebne części, dolaliśmy wszystkie płyny i czas uruchomić samochód. Tak wygląda samochód Cristiana Ronalda. Zobaczcie tylko, jak ładnie i czysto teraz wygląda. Bardzo mi się podoba. Tak, to stare Audi, a wygląda tak ładnie i tak...
Teraz jest takie drogie.
Zobaczmy, czy moja ekipa dobrze się spisała i spróbujmy odpalić silnik. Tak, działa. I działa, super. Spróbujmy pojechać, działa. Ale fajnie, ten samochód jest taki płynny. Bardzo mi się podoba. Tak, jest idealny, ale z jakiegoś powodu silnik się zaciął, albo nie wiem, może ja... Muszę teraz zadzwonić do mojego zespołu. Zadziałało. Kiedyś działał dobrze, ale teraz już nie, więc spójrzmy na silnik. Ale teraz jest błyszczący, zielony i ładny, prawda? Może jednak mamy jeszcze coś do naprawy, prawda? Tak, wciąż mamy coś do zrobienia, ale teraz silnik jest ładny.
Coś było nie tak z akumulatorem, okej, ale teraz jest w porządku. Prawie skończyliśmy renowację. To ten plastikowy element i ich zderzak, więc jeśli chcecie zobaczyć kontynuację tej serii, jak odnawiamy Audi Abedina Cristiano Ronaldo, dajcie znać w komentarzach, zrobię to dla was, nagram więcej filmów, ale teraz musimy zadzwonić do naszej ekipy. Cześć, moja ekipo, moi przyjaciele, moja ekipo. No dalej to Wania, witajcie, samochód Audi. Rozumiecie? He? Nie? Pchajmy, chodźmy. Przyjaciele, drużyna. Gdzie? He? Gdzie przyjaciele, gdzie drużyna? Tam woda? Nie ma wody. Pchaj Audi. Musimy popchnąć Audi. Nie ma Audi, chodźmy. To Andrzej, mój przyjaciel i kolega z drużyny. Mateusz naprawiał Audi. Chodźmy. To Antoni. Tak, Lexus. Motia, chodźmy. Mateusz, chodźmy, kurwa. Audi rozwalone, chodźmy. Kurwa, pchajmy to. Wygląda na to, że ten pieprzony komutator się pali. Staramy się naprawić to Audi jak najszybciej, żeby jak najszybciej dostarczyć wam ten film. Nie zapomnijcie lajka i subskrypcji. To prawdziwy samochód Cristiano Ronaldo. Kiedyś jeździł, ale nie przez długi czas. Mam pytanie, Mateuszu. Nie, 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 zderzak co? Ta rzecz.
Nie, nie, nie. Dlaczego?
Aha, balsa. Nie, żadnych części, żadnych części samochodowych, nie. Panowie, mamy problem, widzicie? To problem, chodźmy. Kontynuujmy renowację. Popchnijmy samochód, bo to bardzo stary i bardzo ładny retro samochód.
O rany, to za szybko.
Dobra, udało się. Znajdziemy potrzebną część samochodową i zamontujemy ją tutaj, zanim będziemy kontynuować renowację. Tutaj mamy zderzaki, silniki, wszystko, co potrzebne do odrestaurowania i naprawy każdego samochodu oraz inne rzeczy, więc możemy użyć tego wszystkiego do renowacji aut. Jeśli chcesz więcej takiej treści, śmiało zasubskrybuj. To bardzo ważne i będę to bardzo doceniał.
Wsparcia, więc
Znaleźliśmy potrzebną część samochodową, która wygląda podobnie i teraz ją zamontujemy. Będzie o wiele lepiej. Teraz wygląda to jak drabina. Tak, tu jest logo drabiny. Wkrótce zamówimy oryginalną część, jeśli będziecie pytać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i chcecie więcej takich materiałów. Polubcie i zasubskrybujcie kanał, jeśli chcecie więcej renowacji i opuszczonych samochodów. Piszcie komentarze i zasubskrybujcie, to dla mnie ważne. Jestem Low, dzięki za oglądanie, cześć!